Hej, cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w nową serię. Yy, już wam mówię zasady tej serii. <clears throat> Ta seria będzie polegała na tym, że co jeden odcinek mój montażysta będzie dodawał straszne mody, ułatwiające mi mody, struktury i będzie losował na koło fortuny do, yy, od jeden do trzech, ile doda modów albo jakąś paczkę modów. Mam dziesięć serc, co wam się już pojawia w prawym rogu. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, więc yy, <clears throat> okej, tam sobie pójdziemy. Czekaj, najpierw świnki trzeba ubić, ponieważ za świnek jest jedzonko, a z jedzonka jest jedzenie. Okej. Mam pierwszego moda i, i to ten mod mi ułatwia. O dziwo, ale ułatwia. Wam pokażę. Yy, tylko muszę znaleźć kogoś, nie wiem kogo, byle kogo, jakieś, ale coś, jakieś stworzenie. O, świnka. Widzicie w lewym górnym. Ma dziesięć żyć na dziesięć świnia. Chodzi teraz. Ej. Teraz ma jedno życie. I teraz ma zero. I dadła. Ale fajne. Fajny ten mod. Okej. Czyli pierwszy jest ułatwiający. A, no tak, bo zapomniałem wam powiedzieć. Yy, ja nie wiem totalnie, co mój montażysta doda. No. No. Więc nie wiem, czy to jest dobra informacja. Yy, nie wiem, czego się mogę spodziewać. Wiem, że się mogę spodziewać strasznych modów i ułatwiających, i struktur, i modów. To tylko wiem. Tak to to nie. Nawet nie wiem, ile wylosuję modów i doda. Ja nie wiem. Nic nie wiem. A co wiem? Yy, że doda mody. No, to wiem. Ale fajnie też będzie, jak będą struktury. Albo i nie fajnie. No bo tam mogą być itemy fajne.
No. I mogą być itemy fajne. O, tam jest y, ten fajny biom. To jest, moim zdaniem, to jest najładniejsze drewno w samym Minecrafcie. Moim zdaniem. Więc idę po nie. W sumie po jedną sadzonkę. Jak sobie znajdziemy wioskę, bo tam chcę się osiedlić, no to wtedy yy, wtedy tam się... O, aha. To wtedy tam się osiedlimy. No i tam domek będziemy robić. Więc... No, no ja nie mogę, co ja robię? Nie! Co? Co to jest krew? Wypadnie mi? Co jest? Ej, co ona wysycha? Ej, co jest? Co? Gdzie, gdzie świnia? Aha, tak, nakierowałam. Czyli to nawet działa z takiej odległości? Tak. Czyli mam ten krew, widać jak się zranię. Okej, ciekawe. Cie... O, żelazo. Ciekawe. To jest ciekawe. Weź jedzenie. No. No tak, nie mam węgla. Dobra, drewno to będę musiał przepalić. Drewno, jedzonko. Do piekando. Okej, jest trochę tego żelaza. Sześć, siedem, tak. Dobra. Dobra. Dobra, więc y, ja już mam te drewno i idziemy dalej. Yy, weź tu się zatrzymaj na chwilę i przepal na tarce. Tak, zrób. Co jest? Co jest?
One hour later.
Dobra. Już jest dzień. Już się mniej bole, boję. Ale dalej krzyczę. <laughs> I to mi się nie podoba. Jak zaraz tutaj coś spotkam, to... To nie wiem. Idź do łódki lepiej. Będzie ci lepiej. I inne są y, dźwięki szkieletów, zombiaków. Ogólnie mobów są inne dźwięki, więc... Nie wiem, czy mam się cieszyć. Muszę, i muszę się do tego przyzwyczaić. Bo gram naprawdę rzadko na modach. Owce, owce, owce. Daj owce, daj owce. <clears throat> Ja chcę owce. Jeszcze dyni, pięknie. No. Pięknie, owce. No i trzy. No i pięknie, idealnie trzy. Yy... O, wioska. No i fajnie. Dobra, mamy wioskę. Jest superancko. No i pięknie, wioska. Cyk, cyk. Yy, tak w ogóle to może nagram y, odcinek y, kolejny z supermarketu za niedługo. Spodobało wam się. czterdzieści pięć wyświetleń. Fajnie, fajnie. Może zanim to wrzucę, to jeszcze dojdą. dwadzieścia cztery suby. Bardzo fajnie. <clears throat> Chcę przy, przy ten, bo to będzie taka, no, to będą dwie serie, które będę nagrywał. Tak głównie, więc no. Bo że tutaj yy, już się skończy seria, no to wtedy, no, to wtedy, to wtedy coś innego będę musiał wymyślić. Odcinki z Bedwarsów będą yy, A, i tak, y, jeśli chodzi o y, serię stąd, co chcę zrobić w tej wiosce? Trochę się zainspirowałem y, Enzim, bo on też ma swoją serię straszną. I on... Ale ja też tak chciałem od samej początku serii. O, jest kowal. Y, nie, to chciałem. A to są chyba dwie wioski połączone. Chyba tak. No to y, chciałem taką ogromną... U, fajną nie. Okej. Chciałem taką y, willę zrobić, co tam będę miał wszystko. Dobra, więc ja już będę się z wami żegnał i hej!